Cześć, witam Cię na moim kanale, który jest poświęcony tematyce kredytowej oraz tematyce rynku nieruchomości. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o czymś, co sprawia największy problem, a przynajmniej tak wynika z moich obserwacji, największy problem w kontekście zakupu nieruchomości. O czym mowa? Mowa o zdolności kredytowej, a w zasadzie o jej braku. Potrzeba tego odcinka właśnie wynika z tego, że z ostatnich obserwacji zauważyłem, że dość dużo osób, dużo klientów przychodzących do mnie po poradę, podając swoje wynagrodzenia, okazuje się, że chcą kupić nieruchomość, ale jednak ze zdolności kredytowej nie wynika taka zdolność kredytowa, która pozwoliłaby im kupić tą nieruchomość, którą sobie docelowo upatrzyli. Niezależnie, czy to jest zakup nieruchomości typu mieszkanie, czy, czy na przykład budowa domu. No i tutaj pojawia się pytanie, czy brać to, co banki dają, czy jednak poczekać, nie wiem, na lepsze czasy, że stopy procentowe spadną, że może ta zdolność kredytowa się poprawi, albo dodatkowy etat brać. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie, a w zasadzie podpowiem Tobie kilka takich boosterów, można tak powiedzieć, zdolności kredytowej po to, żeby kupić to, co docelowo chcesz kupić, a nie to, na co nas stać. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. No ale zacznijmy od początku. Co to właściwie jest ta zdolność kredytowa? Zdolność kredytowa to w dużym uproszczeniu jest wynik działania, albo taka magiczna liczba, gdzie zestawiamy nasze dochody, nasze zobowiązania, od tego odejmujemy od dochodów, odejmujemy od dochodów również koszty gospodarstwa domowego. No, banki tam wliczają koszty ubrania, koszty jedzenia, koszty ewentualnego wynajmu i wychodzi nam pewna liczba. Z tej liczby banki biorą jeszcze dodatkowy procent i wychodzi nam kwota. I ta kwota jest to kwota raty, jaką możemy według banku oczywiście miesięcznie płacić. W odniesieniu do tej kwoty wychodzi nam kwota, jaką możemy de facto pożyczyć. I od tak dużym uproszczeniu jest liczona zdolność kredytowa. No ale lecimy w, z tematem, czyli jak poprawić tą zdolność kredytową i na pierwszy rzut weźmiemy sobie dochód na podstawie umowy o pracę, niezależnie czy to jest umowa na czas określony czy nieokreślony. Ale miałem często takie przypadki, gdzie klienci przychodząc do mnie byli już wcześniej w, najczęściej w swoim banku. I dlaczego trafili do mnie, skoro w swoim banku już mają konto od tylu lat, mają umowę o pracę na czas nieokreślony, zarabiają i wszystko jest, można powiedzieć, cacy. A mianowicie chodzi o to, że jeżeli źle wybierzemy banki, które wezmą na przykład nie taki okres wpływu wynagrodzenia, jaki byśmy chcieli, no to może się okazać, że w jednym i w drugim banku będzie zupełna przepaść w kontekście zdolności kredytowej. Weźmy sobie na tapet klienta, który wskakuje na drugi próg podatkowy i nagle płaci trzydzieści dwa procent podatku. Najczęściej są to sytuacje z końcówki roku. I przychodzi klient w styczniu, pokazuje wynagrodzenie za ostatnie trzy miesiące, czyli październik, listopad, grudzień.
i okazuje się, że to wynagrodzenie jest dużo mniejsze w kontekście tego, co faktycznie zarabia na umowie. No ale banki biorą zaświadczenia plus wyciągi z konta i to jest dokument, który tak jakby potwierdza ich wpływ wynagrodzenia, czyli dokument, który składamy do wraz z wnioskiem kredytowym. No i średnia za ostatnie trzy miesiące będzie zdecydowanie gorsza niż za ostatnie sześć miesięcy, a już na pewno gorsza niż za ostatnie dwanaście miesięcy, więc kluczowe w tej całej układance będzie to, żeby wybrać banki, które biorą średnią, ale na przykład z dłuższych okresów, nie? Czyli jeżeli trafimy do banku, który weźmie tylko trzy miesiące, to będziemy mieć tam gorszą zdolność kredytową niż jak trafimy do banku, który weźmie dwanaście miesięcy. No, w tym drugim banku będzie ta zdolność kredytowa zdecydowanie wyższa, gdyż weźmiemy wynagrodzenia z okresów, gdzie wpływało nam na konto dużo więcej. Kolejna rzecz, karta kredytowa. Wielu moich klientów taką kartę kredytową posiada. A jak zadaję pytanie, po co? No to najczęstsze odpowiedzi, jakie padają, to to, że albo dostałem do konta, albo potrzebuję kasy na wakacje, żeby zarezerwować hotel, czy cokolwiek innego, albo trzymają po prostu tą kartę kredytową w razie, w razie W, gdyby był tam jakiś zator płatniczy. No i okej, to są gdzieś tam racjonalne przesłanki, ale w kontekście ubiegania się o kredyt hipoteczny wysoki limit na karcie kredytowej może dość mocno przeszkadzać ze względu na to, że banki biorą określony procent z limitu, jaki jest nam przyznany. I tutaj doprecyzuję, że nie, niezależnie czy karta jest wykorzystana, czy ten limit na karcie jest wykorzystany, czy też nie, banki wezmą od trzech do pięciu procent jako nasze miesięczne zobowiązanie, a to z kolei obniża naszą zdolność kredytową. Przykładowo, mamy kartę kredytową z limitem dziesięć tysięcy złotych, od tego weźmiemy od trzech do pięciu procent, więc mamy od trzystu do pięciuset złotych jako miesięczne zobowiązanie, a to może spowodować, że nasza zdolność kredytowa spadnie o trzydzieści, może czterdzieści tysięcy złotych. No i co z tym fantem zrobić? No i pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to to, żeby tą kartę kredytową zamknąć. No ale jeżeli już mamy wybrane mieszkanie i tutaj trzeba się ubiegać o kredyt, no to trzeba wiedzieć, że karta zamyka się, no, może półtora miesiąca. Konkretnie wygląda to tak, że jeżeli idziemy i wypowiadamy kartę kredytową, to bank od następnego okresu li-, rozliczeniowego ma trzydzieści dni na to, żeby zamknąć tą kartę. Zobacz, nam się rozciąga temat na prawie półtora miesiąca. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest obniżenie tego limitu. Jeżeli nie wykorzystujemy limitu na karcie kredytowej, z tych dziesięciu tysięcy zrobimy sobie minimalny, jaki bank tam daje, przypuśćmy, jest to tysiąc złotych, to zwróć uwagę, że z pięciuset złotych zobowiązania miesięcznie robi się pięćdziesiąt. No i to się dzieje z dnia na dzień, więc to jest dużo lepsze rozwiązanie, które możemy uzyskać, no, można powiedzieć, od razu przed złożeniem wniosku kredytowego. Kolejną rzeczą, <laughs> chyba jedna z moich ulubionych form uzyskiwania dochodu, to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czyli w skrócie J D G. A doprecyzuję tutaj jeszcze na ryczałcie. Ryczałt to jest coś takiego, że mamy z góry narzuconą stawkę podatkową i niezależnie czy zarabiamy dziesięć tysięcy miesięcznie, czy zarabiamy sto tysięcy miesięcznie, a zajmujemy się daną konkretną profesją, no to płacimy jedną konkretną stawkę podatkową. I właśnie odnośnie tej stawki podatkowej ma tutaj znaczenie to, czy płacimy pięć i pół procent, czy płacimy piętnaście procent tego podatku zryczałtowanego. Dla jasności, nie namawiam cię, żeby płacić większe podatki. Wręcz przeciwnie, chciałbym ci teraz tutaj pokazać przykład, jak ten sam klient będzie wyglądał w jednym i w drugim banku. I załóżmy, że mamy przychód na poziomie trzystu tysięcy złotych. Jeden bank będzie, ma taką politykę, że weźmie z tego jedną czwartą, czyli dwadzieścia pięć procent, podzieli sobie to przez dwanaście, da nam to wynik sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. trzysta tysięcy razy dwadzieścia pięć procent to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy przychodu rocznego. Dzielimy to na dwanaście, wychodzi nam sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Czemu tak jest? No po prostu bank ma taką politykę. Z drugiej jednak strony inny bank będzie trochę inaczej liczył nasz dochód na ryczałcie, wyciągając taką średnią miesięczną kwotę, jaką de facto zarabiamy. I na przykład liczą to w ten sposób, że dochód netto, jaki miesięcznie wezmą pod uwagę, to jest równanie rzędu kwota zapłaconego podatku razy pięć przez dwanaście. Opierając się o ten przykład, gdzie klient zarobił trzysta tysięcy złotych, no to liczymy z tego dwanaście procent, to mamy trzydzieści sześć tysięcy złotych zapłaconego podatku razy pięć, to jest sto osiemdziesiąt tysięcy. Czemu razy pięć? Nie wiem, po prostu tak jest. No ale te sto osiemdziesiąt tysięcy dzielimy wtedy na dwanaście i nam wychodzi piętnaście tysięcy złotych do dochodu. I zwróćcie uwagę tak, mamy bank A, gdzie średni dochód, jaki we-, bank bierze pod uwagę, to jest sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Mamy bank B, gdzie średni dochód to jest piętnaście tysięcy złotych. No i jak to się teraz przełoży na liczenie zdolności kredytowej? Ano w taki sposób, że w banku A zdolność kredytowa będzie na poziomie trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy, natomiast w banku B, czyli ten, gdzie mamy piętnaście tysięcy złotych, to jest już dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Różnica, różnica to jest sześćset trzydzieści cztery tysiące złotych między jednym a drugim bankiem na zdolności kredytowej. Przepaść, sami przyznajcie. Chciałbym tutaj doprecyzować jedną rzecz, a mianowicie, że te dwadzieścia pięć procent to są powiedzmy branże, które mm, nie są branżami preferowanymi. Natomiast jeżeli pracujesz w sektorze I T, jesteś księgowym, księgową, pielęgniarką, lekarzem, architektem, stomatologiem i tak dalej, czyli ogólnie rzecz ujmując branżę zaufania publicznego, na przykład prawnik, no to wtedy nie bierzemy dwadzieścia pięć procent, tylko pięćdziesiąt procent. Jeżeli z tych trzystu tysięcy wyciągniemy pięćdziesiąt procent, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy podzielimy na dwanaście, no to nam da wynik dwanaście i pół tysiąca złotych miesięcznie, a to się przełoży na zdolność kredytową rzędu siedemset czternaście tysięcy, więc patrzcie, siedemset czternaście tysięcy, a nawet dziewięćset dziewięćdziesiąt to i tak jest dość duża różnica. Czyli do meritum warto wiedzieć, do jakiego banku uderzyć, mając działalność gospodarczą opartą o podatek zryczałtowany. Na koniec zostawiłem sobie umowę B dwa B, bo tutaj też się dzieje magia w momencie, w którym klient przychodzi i chce ubiegać się o kredyt, bo zwróćmy uwagę na jedną rzecz. No, jeżeli mamy umowę B dwa B, no to siłą rzeczy musi być założona ta działalność gospodarcza, ponieważ rozliczamy się z kontrahentem na podzie-, na podstawie faktury. I ubiegając się o kredyt hipoteczny, z jednej strony mamy tutaj działalność gospodarczą, więc banki wymagają dwanaście, a czasami nawet dwadzieścia cztery miesiące tej funkcjonowania tej działalności gospodarczej, ale z drugiej strony popatrzcie, my tutaj pracowaliśmy wcześniej na umowę o pracę, teraz mamy B dwa B, więc do, de facto robimy to samo, no ale za dużo lepsze pieniądze, więc ekonomicznie się bardziej spinało. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że klient ma konto w jakimś tam pomarańczowym banku i nagle idzie po kredyt i się dowiaduje, że no sorry, ale tutaj bierzemy okres przynajmniej dwunastu miesięcy, a najlepiej to już dwudziestu czterech miesięcy. No a ty chcesz kupić nieruchomość, bo zacząłeś dobrze zarabiać, już masz odłożony ten wkład własny. No to tutaj znowu wracamy do poprzedniego punktu, że trzeba uderzyć do konkretnego banku, który weźmie nam nie tylko staż pracy i doświadczenie w tej konkretnej dziedzinie, czyli to coś, co robiliśmy wcześniej przed założeniem działalności gospodarczej. Pokazujemy umowę B dwa B, pokazujemy faktury, no i nagle z zerowej zdolności kredytowej robi się, strzelam nam, dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, załóżmy, niech tak będzie. Z czego to wynika? Ano z tego, że dochód na podstawie B dwa B może być już kwalifikowany po trzech miesiącach. Nie są potrzebne wcześniejsze lata prowadzenia działalności gospodarczej ani dokumenty rozliczeniowe. Pokazujemy umowę, pokazujemy fakturę, pokazujemy na przykład świadectwo pracy z poprzedniego zakładu pracy i takim magicznym sposobem nie musimy czekać roku bądź nawet dwóch lat po to, żeby sobie kupić nieruchomość. Mało tego, jeżeli jest to temat poświęcony zdolności kredytowej, to tutaj też chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli mamy już te trzy miesiące, ubiegamy się o kredyt, załóżmy, że wy-, wystawiliśmy faktur na poziomie po piętnaście tysięcy miesięcznie, no to w ciągu trzech miesięcy daje nam to czterdzieści pięć tysięcy złotych przychodu kwartalnego. Te banki konkretnie nie będą nam rozdzielać tego dochodu na dwanaście miesięcy, no bo wtedy znowu opieramy się o brak zdolności kredytowej, tylko wezmą te trzy ostatnie miesiące, startujemy z pułapu piętnastu tysięcy złotych.
I problem rozwiązany. Wiadomo, nie każdy bank tak zrobi, no ale warto wiedzieć, gdzie uderzać. No i oczywiście można chodzić od banku do banku, wypytywać i sprawdzać, jakie oni tam mają procedury, no ale równie dobrze możesz się zgłosić do mnie. Formularz kontaktowy znajdziesz w opisie tego filmu i mniej więcej ja cię naprowadzę, poprowadzę przez cały proces kredytowy. Mam doświadczenie i wiem, znam te procedury bankowe, wiem, gdzie uderzyć, żeby jednak ta zdolność kredytowa była na odpowiednim poziomie, żebyś ty mógł sobie kupić to, co chcesz, a nie to, na co cię stać. Na koniec chciałbym dodać, że jeżeli wskazówki, które wymieniłem w tym filmie, okazały się dla ciebie pomocne, koniecznie daj łapkę w górę lub jeżeli słuchasz mnie na Spotify'u, to poproszę o maksymalną ilość gwiazdek. Koniecznie daj subskrypcję, żeby nie pominąć żadnego ciekawego odcinka. No i na koniec też zapraszam Cię do podcastu, który prowadzę równolegle. Nazywa się on Kod Przedsiębiorcy, gdzie prowadzę wywiady z różnymi ciekawymi ludźmi ze świata biznesów, finansów, nieruchomości, z każdej innej ciekawej branży. Tyle z mojej strony. Widzimy się w następny czwartek. Cześć!